Cześć, miło Cię poznać.
Ciebie również poznać. Fajnie, że jesteś moją imienniczką, może od tego zacznijmy.
No dokładnie, to jest super i w ogóle bardzo mi miło, że zgodziłaś się tutaj do nas wpaść. Mam do Ciebie dzisiaj parę pytań, są też pytania od widzów, więc mam nadzieję, że sobie miło spędzimy dzisiejszy wieczór i poznamy Cię trochę lepiej. <clears throat>
Powiedz, ja przepraszam, że ci przerwę, ale powiedz mi, Natalia, czy ty mnie dobrze słyszysz?
No właśnie, słyszę takie lekkie szumy, tak jakby co chwilę takie.
No, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam, ja już zrobiłam wszystko, żeby ten internet działał jak najlepiej i żeby nic się tutaj ani nie zwalało, ani nic. Ale ja widzę, że po prostu ja jeszcze jestem...
O, teraz jest dobrze. Teraz jest okej, teraz jest wszystko super.
Okej, dobra.
Dobra, słuchaj, w ogóle takie moje pierwsze pytanie. Skąd wzięła się u Ciebie na telefonie aplikacja TikTok? Jak to się u Ciebie wszystko zaczęło z nagrywaniem?
Wiesz ty co, może zacznijmy od tego, że jakoś tak, wiesz, kiedyś chodziły w ogóle takie teksty, że w ogóle jak te musicali chyba się to tak nazywało, ja nie pamiętam, zmieniło się na tego TikToka.
Mhm.
No i było tak, że ogólnie ja mówię, dobra, coraz więcej ludzi o tym TikToku mówi, dobra, no to tam wejdę. No i ja tam weszłam i na początku ja tam same tylko filmiki oglądałam, ja tam nic nie publikowałam ani nic, później ewentualnie coś zaczęłam nagrywać, ale to bardziej takie do śmieszku. Aż wreszcie się tak troszkę bym powiedziała, że zbulwersowałam na to, co się tam działo, bo to było dosyć sprzeczne z moimi poglądami i wkroczyłam ze swoimi poglądami i jakoś tak się stało, że zaczęłam po prostu nagrywać coś innego, bo czegoś takiego tam po prostu nie widziałam.
Okej. No właśnie, i tutaj też rodzi się moje następne pytanie. Właśnie skąd pomysł na taki content? Czy ty czujesz się tak jakby trochę w obowiązku, to jest taka twoja misja, żeby jakby dzielić się swoimi poglądami, czy bardziej traktujesz to jako wyrażanie swojego zdania?
Może na początku w ramach sprostowania nie traktuję tego jako żadną misję ani nic. Po prostu ja przyszłam, tak jak mówiłaś właśnie w ostatnim końcu tego zdania, ja tam po prostu przyszłam ze swoimi poglądami i chciałam pokazać ludziom swój punkt widzenia.
Mhm. Okej. Oj, coś nam się zacięło. O, dobra.
O nie.
Już jest okej, już jest okej. <laughs> Już się odcięło. A powiedz mi, no właśnie, twój punkt widzenia dla niektórych może być dosyć kontrowersyjny. Powiedz mi, czy ty się spodziewałaś tego, że jednak no, ludzie mogą zareagować na to bardzo z taką lekką agresją, bym to powiedziała. <laughs>
Wiesz co, ja ci powiem szczerze, Natalia, że ja byłam na to przygotowana. Ja byłam przygotowana na to, że ludzie będą mieli totalnie 100% odmienne poglądy niż ja. Po prostu 180% będzie po prostu różnica. Jeszcze właśnie na takim portalu społecznościowym właśnie jak TikTok, gdzie tam no, przeważnie tam przeważa po prostu, zauważmy, tam przeważa taka rozrywka. Ewentualnie czasami są tam jakieś takie informacje ze świata, ale czegoś takiego jak ja to tam jeszcze nie było. Ewentualnie wiadomo, były tam osoby chrześcijańskie i tak dalej, mówiące o Panu Bogu, ale no nie widziałam kogoś takiego skrajnego jak ja, no nie ukrywajmy tego.
No tak, twoje poglądy są właśnie dosyć radykalne, dlatego z jednej strony ja osobiście, jakby mówię szczerze, nie do końca się z nimi zgadzam, ale z drugiej strony podziwiam cię, że jakby masz odwagę o tym mówić. I właśnie też chciałam cię zapytać, skąd wynikają te twoje poglądy? Czy to jest jakby kwestia właśnie trochę wychowania, tego, co wyniosłaś z domu? Czy może była jakaś sytuacja w twoim życiu, która właśnie bardzo cię zbliżyła do kościoła i stwierdziłaś, że no to jest ta droga, którą chcesz iść?
Tak, może zacznijmy od tego, że ja ogólnie pochodzę z bardzo katolickiej rodziny. Moja mama szczególnie mnie zbliżyła do tego Pana Boga, bo moja mama to jest taka moja przyjaciółka i z nią po prostu zawsze mogłam na każdy temat porozmawiać, właśnie o Panu Bogu też. I jak z nią się coraz więcej rozmawiało, to coraz więcej zaczynałam rozumieć. A dodatkowo już nawet nie mówmy tam o Piśmie Świętym ani o niczym, tylko w pewnym momencie była taka sytuacja, że poznałam takiego jednego księdza i jego kazania. I on zawsze mówił jedno zdanie, albo się, nie można być letnim w wierze, trzeba być albo zimnym, albo gorącym. I może dlatego to się przy mnie aż tak srogo przyjęło, tak jak to ludzie, niektórzy mówią, że to jest naprawdę zbyt, aż zbyt skrajne po prostu.
Mhm, okej. Rozumiem. A powiedz mi, jak ty sobie w ogóle radzisz z hejtem? No bo jednak no nie ukrywajmy, że jest go całkiem sporo na twoim profilu. Dużo jest komentarzy, które gdzieś tam... Akurat tego nie rozumiem, bo rozumiem, że można mieć inne zdanie i je wyrażać, ale nie rozumiem takiego hejtu typu powinnaś umrzeć albo coś takiego. To jest dla mnie już za dużo i nikt nie powinien w ten sposób się do drugiej osoby odnosić. No ale właśnie, jak ty sobie z tym radzisz? Czy to cię boli? Czy gdzieś tam po prostu wpuszczasz jednym uchem, drugim wypuszczasz? Jak to u ciebie jest?
Wiesz ty co, może ja bym powiedziała na początku, że zauważyłam, że osoby wierzące są najbardziej hejtowane i ja to po prostu widzę nawet po zwykłej właśnie platformie TikTok.
Tam jest największy hejt właśnie na osoby wierzące. W sensie ja zauważyłam nawet osoby właśnie LGBT, one nie mają tak wielkiego hejtu jak ja, co mnie naprawdę dziwi. W sensie z drugiej strony, wiesz, jak wchodziłam w internet, ja się spodziewałam, że będzie hejt i ja wiem, że ja jestem silną dziewczyną, bo bądźmy szczerzy, nie jedna osoba po prostu, nie daj Boże, sobie coś zrobiła na moim miejscu, bo naprawdę czasami dostaję takie pogróżki, że niektórzy to mi mówią, no ja ci życzę jak najgorzej, ja to bym najchętniej cię zgwałcił. Tak naprawdę lecą takie rzeczy, że po prostu to ja <laughs> gdybym mogła, to po prostu ja bym po prostu w internecie nie działała, gdybym ja wiedziała, że mnie to przerośnie, ale po mnie ten hejt tak, wiesz, tak spływa, tak na luzie, po prostu ja do tego tak na luzie, ja się często z tego nawet śmieję, bo to są osoby, które w internecie jak najwięcej mówią i na przykład nagrywają jakieś filmiki z pogróżkami i tak dalej, jakieś komentarze, ale na żywo nikt nie jest w stanie po prostu podejść. Widzę jednak to, jak chodzę na przykład u mnie po mieście, to osoby na przykład przewrócą oczami, ale nic więcej nie zrobią. Po prostu się chyba boją.
Mhm. Okej, <laughs> czyli jesteś groźna, <laughs> jednym słowem. <laughs> Okej, chciałam też zapytać o to, bo tutaj też w wielu pytaniach widzów pojawiło się pytanie, czy to, jaka jesteś w internecie, też jest pewnego rodzaju kreacją. Nie mam tutaj na myśli, że wszystko jest zmyślone, ale że jakby trochę przekoloryzowujesz to, co myślisz, jakie masz poglądy, czy jednak to jesteś w 100% ty?
To jestem w 100% ja. W sensie, wiesz ty, co ja ci powiem właśnie, bo ty mówisz, że niektórzy uważają mnie za taką kreację. Ja ci powiem, to jest jedna z bardziej przykrych rzeczy, które widuję, dlatego że żadna osoba, która zrobiła o mnie jakikolwiek filmik w internecie, nie zna mnie na żywo. W sensie, ja nawet pytałam się znajomych, czy oni by się nie chcieli wypowiadać na ten temat, a oni sami mówią mi, że po prostu oni mnie wspierają całym sercem, że są ze mną w ogóle, no wiadomo, tutaj jakby i na żywo, jak i przez internet, ale oni po prostu zauważyli, że te osoby jak najwięcej mówią, żeby po prostu był jak największy szum wokół mojej osoby. Zauważyłam, że też osoby robią coś takiego, że jak nawet robią o mnie filmiki na YouTubie, wstawiają tytuły totalnie sprzeczne z tym, co ja mówię, tylko po to, żeby się wybić. I to jest też takie pseudokreowanie mojej osoby i oni jakby kreują kogoś, kogo nie ma, bo w ogóle zauważam, że wiele ludzi na przykład przesłucha, na przykład jak jest filmik na TikToku, filmik ma 60 sekund, oni przejrzą tylko pierwsze 5 sekund i wywnioskują, że cały filmik taki jest. I to jest tak przykre, oni nigdy nie słuchają do końca. Jest mi naprawdę przykro z tym.
Okej, rozumiem. Tutaj też w międzyczasie będę tak trochę mieszać swoje pytania pytaniami widzów, oczywiście takimi pytaniami, które uważam, że są okej. I pierwsze pytanie, czy kiedyś miałaś wahania co do swojej wiary? No właśnie, czy przeżyłaś jakiś kryzys wiary? No bo jednak jak ma się takie dosyć radykalne poglądy, no to może coś takiego przyjść do człowieka z pewnością.
Może ja bym powiedziała, że były jakby gorsze sytuacje jakby w moim życiu, ale ja zauważyłam, że one na dłuższą metę mnie zbliżały do tego Pana Boga, że ja zauważyłam, że później jakby starałam się być jeszcze bardziej w sercu, bliżej jakby z Panem Bogiem, że ja po prostu ja wiedziałam, że ta sytuacja na dłuższą metę ma mnie uwolnić. I odpowiadając na te pytanie, nigdy nie miałam takich zawahań właśnie co do wiary.
Mhm, okej. Chciałam się Ciebie też zapytać o Twoje inspiracje. To nie muszą być tylko inspiracje z TikToka, szeroko pojęte, mogą to być jacyś artyści bądź inne osoby publiczne. Czy masz jakichś swoich takich może idoli, to jest trochę złe słowo, bo no wiadomo, w tym wieku już się może nie ma idoli, ale bardziej właśnie osoby, które Cię inspirują.
To ja bym powiedziała, że taką jedną osobą, która mnie naprawdę inspiruje, jest, oczywiście ta osoba już jest nieżyjąca, ale to jest ksiądz Pawełkiewicz. Jak ja słucham jego kazań, po prostu ja często mam łzy w oczach, ja po prostu później jestem taka, ja bym powiedziała, jestem taka napojona takim <laughs> taką pozytywnością, ludzie coś nie mówią, po prostu taką radością, taką energią, taką do życia i do tego zbliżania się cały czas do Pana Jezusa i tak dalej. Drugą osobą, która mnie naprawdę inspiruje, jest święta Łucja. Oczywiście ta kobieta już też dawno nie żyje, ale to jest ta dziewczynka, która właśnie miała objawienia, bo ona była taka, że ona po prostu nie dała sobie przemówić, jeśli ktoś mówił, ty bredzisz, ty bluźnisz, oni ją nawet do więzienia zamknęli za to, że po prostu oni myśleli, że ona głupoty mówi, że nikt jej się nie objawia, że Maryja się jej nie objawi, że to jakieś głupoty, że to wymysły, przecież to dzieci mówiły, a ona do końca życia się nie poddała i do końca życia po prostu trzymała się blisko tego Pana Boga i nigdy nie dała sobie zmienić zdania. To mnie bardzo inspiruje i chyba bo ja ją wzięłam za swoją patronkę w bierzmowaniu i chyba dlatego czasami taka uparta jestem.
Okej, wiesz co, tak troszkę Cię zaczęło ścinać, więc jakbyś mogła coś z telefonem zmienić, zakombinować, żeby może tak trochę lepiej to połączenie.
Okej, ja sobie wyłączę. Ja sobie postaram wyłączyć.
Dobra, to czekamy, bo rzeczywiście są jakieś mocne lagi, więc poczekamy, aż może tam coś Natalia zresetuje, żeby wrócić do takiej normalnej rozmowy, bo tak trochę właśnie jak zauważyliście, jak robot był głos. <clears throat> A ja przez ten czas prześledzę sobie Wasze pytania, żeby też zobaczyć,
Powiedz mi, czy teraz mnie widać, czy ja coś zrobiłam?
Nie, ścina cię nadal, tak bardzo mocno. Może wiesz co, może wyłącz się na chwilkę i spróbuj się na chwilę wyłączyć i ja cię jeszcze raz jakby włączę, dobra?
Tak? Dobrze.
Spróbujmy. Dobra, spróbujmy zrobić jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Trzymajcie kciuki. O, teraz jest zdecydowanie lepiej.
Chociaż tyle.
Dobra, to jest lepiej. Dobra, super. To teraz chciałam zadać pytanie, które tutaj gdzieś widziałam wśród widzów, ale pewnie teraz go już nie odnajdę. Chodziło to o Twoje pasje, takie poza internetem, poza nagrywaniem. Co lubisz robić właśnie w wolnym czasie?
Ale no to może, ja przepraszam, że ja takie miny robię, ale ja się muszę czasami tak skupić, żeby mi po prostu ciebie nie przerwało. Naprawdę nie masz pojęcia, jakie to jest dla mnie czasami trudne, naprawdę. Ale dobra, ja ogólnie studiuję pedagogikę i ogólnie czytam bardzo dużo, sobie dzisiaj kupiłam, znaczy nie kupiłam, wypożyczyłam sobie, chciałam wam pokazać, wypożyczyłam sobie twórczość Twardowskiego. Ja uwielbiam czytać poezję, uwielbiam czytać książki. Lubię też grać w Simsy, uwielbiam też, nie było, chyba ostatnio nie byłam w ubolewam nad tym, naprawdę.
Okej. Chciałam się Ciebie również zapytać o to, co sama oglądasz na TikToku? Jakie treści tam najczęściej przeglądasz?
Najczęściej mam treści, które mi wyskakują, ale tak totalnie najczęściej, to są jakieś porady dotyczące związków, poważnie, w sensie jeszcze takie jakieś katolickie TikToki mi wyskakują i to niekoniecznie z Polski. Zauważyłam, że większość artystów, artystów z TikToka takich, to oglądam właśnie z zagranicy i to przeróżne tam są państwa, więc to ja nie powiem Ci dokładnie skąd, ale po prostu najwięcej oglądam właśnie takich albo zagranicznych, albo chrześcijańskich, albo takich typowo śmiesznych, takich, ale będę teraz szczera i ja ostatnimi czasy boję się wchodzić i oglądać tą stronę główną dla ciebie, dlatego że ja zwykle trafiam tam na siebie i tam nie jest zbyt fajne są te filmiki, po prostu ja wychodzę, wiesz, ja odkładam telefon i wychodzę, już nie wchodzę tam.
Okej. To teraz pytanie trochę związane z wiarą. Oczywiście jeśli jakieś pytanie jest dla Ciebie niewygodne, to zawsze po prostu mów, że następne pytanie albo cokolwiek, żebyś jakby czuła się swobodnie. Co sądzisz o osobach LGBT chodzących do kościoła i wierzących w Boga?
Ja szczerze się cieszę, że są takie osoby, dlatego że ja uważam, że, znaczy nie uważam, ja to zauważyłam, że wiele osób mi mówi, że Kościół totalnie skreśla takie osoby, a to totalnie tak nie jest. Ja wręcz chcę jakby, żeby ci ludzie przychodzili, żeby oni nie czuli się ograniczeni właśnie ze względu na wiarę. Oni myślą, że właśnie Kościół ich skreśla, że księża nie pozwalają, że Bóg nie pozwala, to tak wcale nie jest, bo jakby ja jako katoliczka chcę pokazać, że wszyscy mogą należeć do tego kościoła, nieważne czy ktoś grzeszy, czy nie. Przecież ja też grzeszę jak normalny człowiek, a każdy w życiu może jakby zabłądzić albo później się właśnie wiadomo poprawić. A co do tego LGBT, ja uważam, że po prostu nikt, ale to nikt ich nie skreśla. Poza tym bycie LGBT nie jest grzechem. Grzechem jest jakby jak się coś złego robi, ale to już temat, na który wiele razy mówiłam.
Okej. Chciałam Ciebie też zapytać o Twoje plany na przyszłość związane z mediami społecznościowymi. Czy Ty myślisz o tym, jaki content chciałabyś robić, czy na przykład przenieść się bardziej na YouTube'a, żeby robić dłuższe filmy? Jak siebie widzisz za te, nie wiem, 2-3 lata w mediach społecznościowych?
Szczerze mówiąc, to ja się często nad tym zastanawiam i mam w głowie taką pustkę, dlatego że ja poważnie, no, ja to trochę traktuję jak taką rozrywkę, takie hobby, po prostu ja ani na tym nie zarabiam, ani totalnie nic. I ja to po prostu traktuję jak taką, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu to jest dla mnie taki rodzaj hobby, ja to robię tak hobbystycznie, okej, no wiadomo jakby jak... I tutaj takie jedno sprostowanie, ludzie myślą, że ja zmieniam swój content. To jest takie przykre, bo jakby ja chcę też ludziom pokazać, że osoba wierząca może być zwykłą, normalną osobą, a nie taką, co siedzi po prostu 24 na dobę w kościele, bo to nie, absolutnie nie o to chodzi. Katolicy to zwykli ludzie, jak to właśnie ksiądz Pawełkiewicz mawia, że katolicy są wręcz wariatami, po prostu my jesteśmy takimi wariatami. Ja chcę to pokazać, że po prostu katolicy to mogą być pozytywne osóbki, po prostu mimo, że się modlą i mimo, że wierzą w tego Pana Boga, to mimo wszystko nie są ograniczeni. I to jakby tym swoim TikTokiem chcę właśnie też przekazać. Ale odpowiadając na twoje pytanie, ja szczerze nie wiem. Ja nie wiem.
Mhm. Okej. To kolejne pytanie od widza.
Jest dużo pytań, w sumie może to ja jedno zadam nawiązujące do tych wszystkich, bo jednak bardzo dużo jest pytań związanych na przykład właśnie z Harrym Potterem, z Winx, skąd takie poglądy, czy w ogóle jaki Kościół ma na ten temat stanowisko, czy to twoje stanowisko to jest też jakby takie kompatybilne ze stanowiskiem Kościoła, czy może po prostu gdzieś tam to są twoje poglądy. Bardzo dużo jest takich pytań, więc dlatego również przekazuję je tobie.
Okej, dobra, to ja odpowiadam. Ja bym powiedziała tak, że może wiele ludzi troszkę mnie zrozumiało. Ja już starałam się jakby, bo tam zrobiłam 3 filmiki na ten temat, ale widziałam właśnie, że większość ludzi zobaczyła tylko ten jeden, w którym jest tak najbardziej charakterystycznie to podkreślone, że no ja tego nie polecam. Ja w żadnym momencie nie powiedziałam, że to jest na przykład grzech ani nic, tylko jakby tam chciałam się w pewnym momencie odwołać do tego, że Biblia mówi, że mamy unikać jakikolwiek pozór zła, że wszystko, co jest... Po prostu ja, jako katoliczka, się po prostu wolę trzymać od tego z daleka. Ja ogólnie nigdy nawet nie lubiłam fantastyki. Ja w ogóle bardzo mało oglądam takich filmów. Ja raczej jestem taką typową realistką, co tak realnie patrzy na świat i mnie Harry Potter ogólnie sam w sobie przerażał, dlatego że tam było bardzo wiele takich nawet tytułów tych filmów, które były tak związane stricte jakby z diabłem i mnie to dlatego przeraziło i dlatego ja się tak trzymam daleko od tego. I jakby tym ludziom chciałam tylko przekazać swój punkt widzenia. A co do kościoła, wiesz co, tam ja jakby czytałam większość rzeczy jakby na ten temat, a nie tylko, że sama sobie to, wiesz, wymyśliłam, tylko wchodziłam właśnie na jakieś katolickie albo w ogóle chrześcijańskie strony, nie stricte związane z katolicyzmem, tylko na przykład protestanci i tak dalej. I oni mieli na tych stronach jakby zauważone to, że samo oglądanie nie jest kiepskie. Kiepskie by było to, gdy na przykład zaczniemy to praktykować i gdy ktoś na przykład już zaczyna się bawić magią, zaczyna jakieś czary rzucać, wiesz o co chodzi, o takie rzeczy. No
Okej. Mhm. Tutaj jest też wiele pytań o twoje muzyczne inspiracje. Kogo słuchasz, jakich artystów najbardziej lubisz?
to ja uwielbiam, ale to uwielbiam Selenę Gomez. Po prostu ja każdą jej piosenkę tak, po prostu ze smakiem takim słucham, naprawdę ją uwielbiam. I to jest taki mój taki numerek jeden po prostu spośród wszystkich.
Też jest kilka ciekawych pytań. Jedne odnoszą się jakby do jednego. Czy mogłabyś zaprzyjaźnić się z ateistą? Czy właśnie w ogóle możliwa jest taka przyjaźń pomiędzy osobą, która jest bardzo mocno wierząca, a pomiędzy osobą, która totalnie nie wierzy?
Tak, jak najbardziej, tak. W ogóle ja zauważyłam, że praktycznie całe swoje życie ja zadawałam się w ogóle z osobami, które no, nigdy nie miały takich samych poglądów jak ja. Nawet były osoby, które były homoseksualne. I ja normalnie z nimi się spotykałam, jeździłam z nimi na spotkanie i ja do dzisiaj jako tako mam kontakt z nimi. W sensie normalnie Nie ma żadnych między nami spin. Mimo wszystko ja gadam w internecie to, co mówię, oni wiedzą, co jaka ja jestem też na żywo, ale mimo wszystko oni wiedzą też, jaka ja jestem po prostu poza tym, że ja nie mówię po prostu 24 na dobę od Panu Bogu, ze mną można pogadać dosłownie na każdy temat.
Okej. Chciałam też zapytać tak bardziej właśnie jako dziewczyna, czy twoje poglądy jakby trochę nie przeszkadzają na przykład w randkowaniu, że tak powiem. Czy kiedyś jakby miałaś jakiś problem z jakimś chłopakiem, bo stwierdził, że o Boże, wariatka albo coś takiego? Czy totalnie jakby nie widzisz w tym problemu?
Wiesz ty co, no nie będę ukrywać, że to nie jest proste. Nie jest prosto znaleźć kogoś podobnego do mnie. W sensie, wiesz to co, ja w życiu spotykałam dwie skrajności. Miałam chłopaka, znaczy w sumie to trzy takie skrajności, znaczy jedna to była taka pośrednia, mianowicie tak, miałam totalnie takiego ateistę i ten chłopak ze ściany zrzucił mi krzyż, więc to już naprawdę było dla mnie totalnie poniżające, że ktoś tak mógł mi zrobić coś takiego, że wiesz, na ścianie u mnie w pokoju sobie wyrzuci krzyż, on podszedł i to zrzucił i się zaczął nabijać. To była taka jedna skrajność. Druga skrajność była taka, że chłopak totalnie chciał mną tak jakby zawładnąć, że on po prostu, jakby ja bym powiedziała tak, te moje poglądy, to jeszcze jest luz. On miał takie poglądy, że po prostu dla niego nawet teraz rozpuszczone włosy to byłby grzech i on by stwierdził, że po prostu tutaj widzowie jeszcze sobie coś mogą pomyśleć o tym, że ja ich... Ale miałam też takiego wypośrodkowanego mężczyznę, który bardzo, ale to bardzo mnie skrzywdził, dlatego że ja myślałam, że wiesz, że chłopak ma identyczne poglądy do mnie i naprawdę przez dłuższy czas uważał tak samo i mówił dosłownie to samo, co ja, mimo że ja wtedy nie działałam w internecie ani nic, jakby i rozmawialiśmy tylko ja i on i nigdy nie słyszałam ani moich filmików, ani nic, na co później po relacji okazało się, że on tak naprawdę katolików delikatnie mówiąc nienawidzi. I jakby ja się poczułam taka oszukana, że ktoś, wiesz, tutaj budujemy sobie zaufanie, a tutaj taka sytuacja. Więc podsumowując, jest bardzo, ale to bardzo ciężko znaleźć kogoś podobnego do mnie. Ja tutaj nie mówię, Natalia, że to ma być osoba 1 do 1, po prostu identyczna z poglądami jak ja, bo no nie znajdę nikogo takiego, a związek to są też jednak mimo wszystko jakieś kompromisy i to jest takie uzupełnianie się. I mimo wszystko kogoś takiego szukam, z kim będę mimo wszystko się dobrze dogadywać, a nie kogoś, kto będzie 1 do 1 tak jak ja.
Super. Ja myślę, że właśnie dlatego o to zapytałam, bo spodziewałam się, że w tych czasach, w których mamy, no bardzo ciężko jest znaleźć kogoś, kto właśnie ma podobne poglądy do ciebie, stąd też moje pytanie. Na koniec chciałam się zapytać, czego mogę ci życzyć?
<laughs> Więcej zrozumienia tego.
Mhm. Okej. Do tego właśnie Ci życzę. I oczywiście powodzenia, wytrwałości w Twoich działaniach w social media. No i mam nadzieję, że kiedyś uda nam się gdzieś tam przeciąć i spotkać.
A ja bardzo chętnie, ja tam jestem bardzo chętna.
Super. W takim razie
Bardzo się cieszę, że naprawdę ze mną chciałaś porozmawiać, naprawdę, to ci dziękuję, bo wiesz, wiele ludzi mnie po prostu już skreśla od razu, nawet nie porozmawiając ze mną ani po prostu jednym słowem, to tak powiedziała, więc naprawdę wielki szacun i naprawdę dziękuję.
ja też bardzo Ci dziękuję za tą szczerą rozmowę. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że kiedyś uda nam się jeszcze porozmawiać prywatnie.
Super, to trzymaj się cieplutko.
Dzięki, trzymaj się, buziaki, pa pa!
Pa!